W ostatnich godzinach na arenie międzynarodowej pojawiła się niespodziewana informacja, która wstrząsnęła opinią publiczną i wywołała burzę spekulacji. Według najnowszych doniesień prezydent USA, Donald Trump, wydał pilne oświadczenie sugerujące możliwość, że prezydent Rosji Władimir Putin może odbyć wizytę w Stanach Zjednoczonych. Ta wiadomość, która zdaje się być bezprecedensowa, budzi liczne pytania o motywy i konsekwencje takiego posunięcia, zwłaszcza w świetle dotychczasowych napięć między Moskwą a Waszyngtonem. Według przekazów bliskich Białemu Domowi, Trump wyraził w swoim oświadczeniu przekonanie, że bezpośredni kontakt między dwoma przywódcami może przyczynić się do złagodzenia międzynarodowych napięć oraz otwarcia nowych kanałów komunikacji w sprawach bezpieczeństwa i handlu. Prezydent USA podkreślił, że w obliczu rosnących zagrożeń na arenie globalnej, takich jak terroryzm, cyberataki oraz niestabilność gospodarcza, konieczne jest szukanie rozwiązań, które wykraczają poza tradycyjne ramy dyplomacji. W jego słowach zawarta była także sugestia, że Putin mógłby osobiście przybyć do Stanów Zjednoczonych, aby omówić kluczowe kwestie dotyczące przyszłości stosunków transatlantyckich. Oświadczenie Trumpa spotkało się z mieszanymi reakcjami zarówno w USA, jak i na arenie międzynarodowej. Zwolennicy prezydenta argumentują, że taki krok może otworzyć drogę do przełomowych negocjacji, które umożliwią renegocjacje dotychczasowych sankcji i umożliwią stabilizację stosunków gospodarczych między Rosją a Zachodem. Według nich bezpośrednia wizyta Putina w USA mogłaby stać się fundamentem do stworzenia nowego modelu dialogu, opartego na wzajemnym szacunku i kompromisie, który pozwoliłby rozwiązać wiele aktualnych kryzysów międzynarodowych. Z kolei krytycy tego pomysłu ostrzegają, że taki ruch może być odebrany jako zdrada sojuszników transatlantyckich i osłabienie dotychczasowego sojuszu NATO. W Europie już zaczynają krążyć głosy, że umożliwienie Putinowi wejścia na terytorium USA mogłoby mieć negatywne konsekwencje dla bezpieczeństwa całego regionu. Dla wielu polityków europejskich kwestia ta staje się nie tylko problemem dyplomatycznym, ale również symbolem zmiany priorytetów, które mogą zaważyć na przyszłości relacji między Zachodem a Rosją. W obliczu tych kontrowersji pojawiają się pytania o to, na jakich warunkach miałaby się odbyć ewentualna wizyta Putina oraz czy taka inicjatywa nie jest jedynie próbą odwrócenia uwagi od wewnętrznych problemów obu krajów. Warto również zauważyć, że oświadczenie Trumpa nie wpłynęło jedynie na sferę polityczną, ale również wywołało burzę w mediach społecznościowych. Internauci z całego świata intensywnie dyskutują o potencjalnych implikacjach takiej wizyty. Wielu komentatorów zastanawia się, czy jest to autentyczny sygnał otwarcia na dialog, czy też jedynie element większej strategii politycznej, mającej na celu wzmocnienie pozycji USA na arenie międzynarodowej kosztem tradycyjnych sojuszników. Nie brakuje także głosów, które twierdzą, że takie posunięcie może być próbą wykorzystania sytuacji przez Putina, aby zdestabilizować stosunki między USA a krajami europejskimi. W międzyczasie reakcje w Białym Domu są mieszane. Część doradców prezydenta wyraża optymizm, wskazując, że bezpośredni kontakt z Moskwą może być kluczowym krokiem w kierunku rozwiązania wielu napięć, które od lat utrzymują świat w stanie niepewności. Inni z kolei podkreślają, że taka inicjatywa niesie ze sobą ogromne ryzyko i może doprowadzić do jeszcze większej polaryzacji politycznej. W tej sytuacji decyzja Trumpa jest analizowana przez ekspertów, którzy starają się przewidzieć, jakie będą długofalowe konsekwencje takiego posunięcia, zarówno dla relacji międzynarodowych, jak i dla wewnętrznej polityki USA. Ważnym elementem dyskusji jest również ekonomiczny wymiar tej inicjatywy. Od lat sankcje nałożone na Rosję przez kraje zachodnie miały znaczący wpływ na globalne rynki, a ich złagodzenie mogłoby przynieść korzyści nie tylko Rosji, ale także krajom europejskim i USA. Zwolennicy negocjacji wskazują, że bezpośredni dialog między prezydentami może otworzyć nowe możliwości handlowe i przyczynić się do stabilizacji gospodarczej na arenie międzynarodowej. Jednakże istnieje również obawa, że takie ustępstwa mogą być wykorzystane jako narzędzie polityczne, które z kolei doprowadzi do dalszej destabilizacji rynku globalnego. W obliczu tych wszystkich wyzwań, oświadczenie Trumpa oraz sugestia, że Putin może odwiedzić USA, stanowią temat, który wymaga dogłębnej analizy. Czy taka wizyta byłaby początkiem nowej ery w stosunkach między Wschodem a Zachodem? Czy może to być jedynie taktyczny ruch, który nie zmieni fundamentalnie dotychczasowego układu sił? Wciąż pozostają liczne pytania, a każde nowe doniesienie tylko podgrzewa atmosferę niepewności i oczekiwania. Świat patrzy z zapartym tchem na to, jak potoczy się dalszy rozwój sytuacji, a eksperci już analizują potencjalne scenariusze i możliwe konsekwencje.